Szybko, krótko i na temat. Mały mod, niewielki statek, krótki odcinek. Zainteresowani? Jeśli tak, to oglądajcie dalej. Witam z tej strony HU_MA. Zapraszam do kolejnego odcinka serii z warsztat recenzje. Dziś recenzja moda na niewielki stateczek LAF-S Hawk, którego autorem jest Creepor. Moder z dorobkiem blisko 30 modów, głównie statków kosmicznych. Ten mod ma krótki, zwięzły opis w warsztacie autora, do którego link umieszczam pod filmem. Do budowy tego statku będziemy potrzebowali DLC Sparks of the Future. A więc zaczynamy. Znajdujemy się na moim świecie testowym, z tym, że na Ziemi, a nie jak to zwykle na Marsie. Za mną LAF-S Hawk w całej okazałości. Może nie tyle za mną, ile nade mną. Obejrzyjmy statek z zewnątrz. Nie będzie tu zbyt wiele oglądania, bo konstrukcja jest niewielka. Standardowy kokpit, uzbrojenie w gatlingi, te stacjonarne. Silniki, jak widać, atmosferyczne. I z tego, co na pierwszy rzut oka widzę, to są trzy silniki. Choć jest tutaj coś z silników hamujących, ale to troszeczkę mało. Ok, są trzy duże silniki, dwa zapewniające poruszanie się w płaszczyźnie pionowej, no i jeden w poziomej, czyli główny silnik napędowy. I widać, że są to silniki właśnie z DLC, które jest potrzebne do budowy tego statku. Stateczek mi się podoba, ma bardzo fajną bryłę. Widać, że jest to dopracowane. Kolorystyka też jest moim zdaniem fajnie dobrana, ale oczywiście to kwestia gustu. Tutaj jeszcze z DLC widzę lampy. No całkiem fajnie to wygląda. W takim razie spróbujmy może tym nieco polatać.
Troszkę mi tu brakuje. Tak, trzeba by sobie samemu ustawić tutaj na pasku sterowania opcje. Statek ładnie się wznosi, no dwa silniki. Też całkiem przyjemnie nabiera prędkości. Zresztą autor wspomina w warsztacie o tym, że zresztą on podaje tam nawet czas od zera do maksymalnej prędkości, jak to wygląda. Nie chciałbym tu przesadzić z wysokością, bo wiadomo, że silniki atmosferyczne mają pewne ograniczenia. Ale myślę, że wysokość kilometra, choć to jest kilometr nad powierzchnią planety w tym miejscu. Tak, ze zwalnianiem jest słabo, przydałoby się tutaj może więcej tych silników hamujących, aczkolwiek nie ma też tragedii. Bardzo zwrotny. I uzbrojenie też funkcjonuje. No tak, tak, klasyczny myśliwiec. No nie będę strzelał we własną bazę. Tak, najlepszą formą wytracenia prędkości jest obrócenie go w przeciwną stronę. No przyjemnie to się prowadzi. Przyjemnie się prowadzi, ładnie wygląda. Zaraz spróbujemy spojrzeć, co kryje wnętrze tego pojazdu. No okej, dobrze byłoby się nie rozbić. Tak, to jest najlepsza forma hamowania.
No myślę, że z samego lotu to są zdecydowanie pozytywne wrażenia. Szczególnie, że loty w atmosferze chyba są najbardziej skomplikowane, bo w kosmosie to w zasadzie no, kwestia tylko odpowiedniej ilości żyroskopów i napędów i latamy. Natomiast tutaj jeszcze trzeba się liczyć z grawitacją planety. Okej, co my tu mamy wewnątrz statku? Jest 5 baterii, nie 4, przepraszam. I to zapewnia energię dla statku, natomiast nie widzę tutaj żadnego reaktora. Trochę szkoda, bo dałoby to większą autonomię, a tak musimy co jakiś czas statkiem się podpinać i go ładować. Mamy kamerę, to jest prawdopodobnie wsteczna, zaraz sprawdzę. Mamy też reflektory, no co może ułatwić latanie w nocy. Silniki. O, widzę, że tutaj część ekwipunku jest wypisana cyrylicą, więc to może sugerować korzenie pochodzenia autora. Dobrze, że kiedyś się uczyłem rosyjskiego i jestem w stanie tutaj odcyfrowywać te rzeczy. Ok, dwa żyroskopy. Mamy średni kontener, dwa bloki programowalne, stąd obecność skryptów. No i w zasadzie nic więcej. Stateczek jest taki minimalistyczny, bym powiedział. Ok. No szkoda, że tutaj bardziej nie jest rozwinięte to menu na pasku, bo moglibyśmy fajniej tutaj posprawdzać różne rzeczy. Ok, kamera wsteczna, no i tyle. Jeszcze rzucę okiem na statek z zewnątrz. To jest 4 te gatlingi, to znaczy dwa po każdej stronie. Aha, i łącznik Ten standardowy, czyli to jest opcja do lądowania i do ładowania statku. Ok, myślę, że nie ma co tu się za bardzo rozgadywać. No, sympatyczny stateczek. I myślę, że chyba czas na podsumowanie. Ja sobie najpierw nim może wyląduję albo go obniżę. Ale widzimy się za chwilę i podsumujemy omówienie tego moda. No więc podsumujmy. Ładny, dopracowany statek, przemyślana konstrukcja, wyspecjalizowana do lotów i walk atmosferycznych oraz ewentualnie eksploracji na planetach. Widać, że autor posiada zmysł estetyczny, włożył wiele pracy w tą konstrukcję i wie, jak uzyskać dobrze działający pojazd. Troszkę brakuje mi tu małego reaktora, który myślę, że można było bez trudu gdzieś zmieścić, co bardziej by uniezależniło ten statek, oraz silników hamujących, choć zdaję sobie sprawę, że to by popsuło prawdopodobnie estetykę pojazdu i autor był zmuszony do jakiegoś tutaj kompromisu. Myślę, że można z czystym sumieniem polecić ten mod, zwłaszcza graczom lubiących walki na planetach. Nie ma co tutaj się dużo rozgadywać. Można ściągnąć ten mod z linka, który umieściłem pod filmem. Mi osobiście konstrukcja się podoba, także ją polecam. A teraz żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych odcinków z serii Warsztat Recenzje, gdzie prezentuję i recenzuję mody z warsztatu Steam do gry Space Engineers. Cześć!